Piractwo jest ekran śmie e, zaraz. Zaraz. Kurwa. Przecież modyfikowanie gier, żeby działały na spiraconej konsoli, jest bez sensu. Eee, teraz gadam o pierdołach, by wydłużyć te zjebane pseudokomentary bochy? Więc tak. Mineszajs wreszcie traci przyjaciół, co mnie niezmiernie cieszy. Lemoniada w puszce po Sprite Cranberry jest zajebista. Ibisz przestał być nieśmiertelny, a na Sylwestrze Marzeń nie było widowni, tylko pracownicy, ale pewnie o tym każdy już wie. A jeśli chcecie wiedzieć, czemu znak wodny, to on jest po to, by się zniżyć do poziomu tego autysty, w następnych filmach już go nie będzie. Gwarantuję wam to.